Skarbie, jakbyś był singlem przez sekundę, to umówiłbyś się z nią?
Nie, kochanie.
No weź, nie żartuj. Nie uważasz, że jest hot?
Szczerze, to nie.
Nawet ja uważam, że jest atrakcyjna.
Dla ciebie może i tak, ale dla mnie? Meh.
No przestań kłamać. Ja nie jestem jak te zazdrosne dziewczyny. Nie zrobię ci dramy o to, że podobają ci się inne laski. Ona jest śliczna, każdy to zresztą przyzna, więc możesz być ze mną szczery.
Ja naprawdę nie uważam, że jest atrakcyjna. Po prostu to nie mój typ.
No dobra, ale nie wmówisz mi, że nie widzisz jej atutów? Przecież ona ma wszystko, co trzeba.
Nie wiem, nie przyjrzałem się nawet.
Spójrz na jej twarz i ciało. Ona ma nieziemską figurę, przyznaj to po prostu.
Rozumiem, czemu może się komuś podobać, ale ja tego nie czuję. Po prostu nie miałem takiego wow.
Ale ona ma na czym usiąść i na czym się położyć. I jeszcze te oczy. No nie gadaj, że tego nie widzisz.
Widzę, okej? Ale to nie zmienia faktu, że mnie nie rusza. Jedyne, co mnie rusza, to ty.
O, ale słodko, ale przestań mi tu kręcić. Powiedz mi po prostu wprost, jest według ciebie ładna, czy nie?
Chcę być z tobą szczery i nie chcę, abyś myślała, że cię okłamuję, więc uważam, że ta dziewczyna jest okej.
Co to znaczy jest okej?
No po prostu jest okej.
Co masz na myśli? Jest atrakcyjna czy nie? Bo jeśli jest, to dlaczego się z nią nie umówisz? Skoro jest okej, może pójdziesz sobie do niej, a mnie zostawisz?
Najpierw miałem mówić szczerze, a teraz mam się tłumaczyć?
Tak, bo mnie zdradzasz. Idź sobie do tej lafiryndy.
Dobra, to pójdę do twojej siostry.